Przedstawię Wam teraz jedne z najlepszych stojaków do domowej siłowni. A są to stojaki łączone z asekuracją, oczywiście od Marbo Sport. Te stojaki wyróżniają się wysoką jakością wykonania, szeroką regulacją wysokości i rozstawu, niezawodną asekuracją, a także możliwością składowania ciężaru. Regulacja wysokości co 10 cm. Wygodnie zmieniaj wysokość stojaków, tak aby dopasować ją do swojego wzrostu oraz typu wykonywanych ćwiczeń. A ta rączka nie tylko służy do wygodnej regulacji wysokości, ale także zrobisz na niej dipy. Przykładowo, jeśli trenujesz w mieszkaniu i zależy Ci na tym, aby nie zdenerwować swoich sąsiadów w momencie, kiedy opuszczasz sztangę na stojaki, masz tutaj gumowe zabezpieczenie powierzchni, które mają kontakt ze sztangą, więc jest tutaj naprawdę cicho. Stojaki również nie porysują Ci podłogi, bo masz tutaj gumowe stopki, które jednocześnie bardzo dobrze działają antypoślizgowo. Wysokość regulacji, jaką możesz uzyskać maksymalnie, to 152 cm, a minimalna wysokość 92 cm. Natomiast asekuracji wysokość maksymalna to 88 cm, a minimalna 58.